Inspektor 24 wędruje po całym mieście. Jesteśmy przy ratuszu i zaglądamy do Music Cafe. Myślę, że skoro Music Cafe, to jakaś dobra kawa. Przyznam się szczerze, że dzisiaj jestem tutaj pierwszy raz w życiu. Na dzień dobry witają nas słodkości. Widzę, że za ladą ciasta, lody. Ale nie przejmujcie się. Ci, co są na diecie, na pewno spróbują tutaj pysznej kawy. Tak myślę, bo skoro Music Cafe, to pewnie i kawa. Ale zaraz zapytamy panią Asię. Pani Asiu? Proszę powiedzieć, co możemy tutaj dobrego wypić u was?
Zaczynając od kawy, bo tak jak sama nazwa Music Cafe mówi, to jesteśmy kawiarnią. Po południu można się do nas przejść jako do klubu. Drinki, szejki różnego rodzaju na bazie lodów, na bazie owoców, menu, przystawki, jakieś dania. Także dla każdego coś dobrego.
Jaka na przykład kawa cieszy się największą popularnością?
Największą chyba jednak smakowe. Słabsze kawki na bazie mleka.
A wieczorem, jak chcemy podrinkować, jakie macie ciekawe drinki?
Od mojito orzeźwiającego drinka dla bardziej kobiecego Cosmopolitan, taki dosyć słodszy drink. Także dla każdego, jak mówię, coś dobrego.
A jeśli ktoś nie pije alkoholu, to co może spróbować? Zrobicie też specjalnego drinka bez alkoholu?
Alkoholowego, tak. Od lodu, no tak jak mojito mamy drinka, na przykład na bazie alkoholu, to możemy dodać jakiś, nie wiem, sok czy napój gazowany i też tam skruszony lód, limonki, mięta. Także można coś pokombinować.
Skoro Music Cafe, to pewnie i muzyka. Słyszę, że w tle lecą jakieś klubowe rytmy. Na jaką muzykę stawiacie?
Klubową dosyć, znaczy to zależy, bo rano do kawki to raczej coś spokojniejszego, wieczorem wiadomo, jak już do piwka czy do drinka, to już coś mocniejszego.
Czy wasz lokal jest przystosowany na przykład do osób niepełnosprawnych lub dla kobiet, które przyjadą wózkiem z dzieckiem?
Tak, oczywiście, nie ma problemu.
Super. Może mnie pooprowadzacie tutaj, bo pierwszy raz jestem, przyznam szczerze, tak jak już mówiłam. Piękny wystrój, kolorowo, ale co w środku?
To jest generalnie sala dla niepalących do godziny 18, bo po godzinie 18 w całym lokalu można palić. Za telewizorem jest sala dla palących do godziny 18. I tak w zasadzie tyle, bo jeszcze mamy pokój VIP-room tak zwany.
To co to jest VIP-room?
Generalnie jest to na rezerwacji. Rezerwuje się telefonicznie oczywiście i 300 zł trzeba zapłacić i wtedy można wykorzystać to na barze.
No i co? Siedzimy tam i za te 300 zł możemy sobie pić drinki, kawkę.
Oczywiście, jak najbardziej. Drinkować i tak dalej. Tylko te 300 zł jest dla nas jakby taką gwarancją. I ten pokój jest taki dosyć wyjątkowy. Można zobaczyć, proszę bardzo.
Super, wejdźmy do VIP roomu. Tu już na wejściu jedna z pań mnie pogoniła, mówiąc, że jest rezerwacja. <laughs> Ale my z kamerą możemy zaglądać wszędzie. Zobaczcie, jaki wielki telewizor. Powiedz, częściej was odwiedzają mężczyźni, kobiety, czy raczej parki wolą tutaj przyjść się schować w Music Cafe?
Myślę, że jest różnorodność taka. Wieczorami jest więcej mężczyzn, moim zdaniem. Par, ale generalnie mężczyzn. Z rana biznesowi <laughs> klienci.
Na kawkę.
Tak, na kawkę, na kawkę. I mamy takich stałych klientów, także jakby jest dość luźna atmosfera tutaj.
A tutaj to pomieszczenie przed nami to jest...
To jest sala dla palących.
Są sale dla palących, dla niepalących, ale zajrzyjmy do takiego miejsca, gdzie chodzą jedni i drudzy. Zajrzyjmy do toalet.
Toalet mamy dość ciekawy, bo dla mężczyzn tutaj jest pan na drzwiach, a tutaj kobieta, więc jest dość ciekawie i proszę bardzo.
Zobaczmy. Przejdźmy do miejsca o wiele bardziej interesującego, czyli do baru oraz do jedzenia. Zobaczmy, czy można tutaj coś zjeść. Słuchajcie, mają tutaj ponoć wyjątkową kawę, tak mówią, więc sprawdźmy, jaka ta kawa jest i sprawdźmy, jak się ją robi. Pokaże nam to Asia.
To już moja trzecia kawa dzisiaj, ale ze względu na to, że jest po prostu bardzo dobra, to i tak ją wypiję. Na zdrowie. Popijam sobie naprawdę pyszną kawę, ale sięgam po menu. Godzina popołudniowa, wypadałoby coś zjeść. No zobaczmy. Na początek kawa, kawę już mam. Kawa, gorąca czekolada, herbata, milkshake, przystawki. Na przykład zupa serowa z grzankami, na przykład jakieś nazwy, których nie umiem wymówić, więc nie będę czytała, żeby nie wyszło, że jestem jakaś nieobyta. Sałatka z kurczakiem, sałatka grecka, tosty. No dobra, ale zapytajmy dziewczyn, co nam polecają. Widzę, że u was duży wybór dań. Co polecacie?
Ja bym makaron <laughs> zjadła chętnie. Mamy bardzo dobre makarony. Tagliatelle ze szpinakiem i z kurczakiem. Zależy kto co lubi, bo jest też tagliatelle z łososiem, z cukinią, penne z kurczakiem i z pomidorami, penne na ostro.
A deser?
Na deser można zjeść naleśniki bardzo dobre, słodkie, z owocami lub też z dżemem.
To ja w takim razie poproszę wszystko, a jeszcze do tego sałatkę. Powiedziałam, że chcę wszystko i wszystko dostałam. Oczywiście to był żart, a tak naprawdę to się umówiliśmy, żeby wam pokazać, jaka jest wielka różnorodność, ale obiecałam dziewczynom, że zjem wszystko. Nie wiem oczywiście, czy jest to fizycznie możliwe, ale co tam, spróbujmy. Sałatka. Kurczak. Oryginalny smak. Teraz bym użyła takiego słowa, którego nie można użyć, ale z tych wszystkich potraw to wybieram to. Jest po prostu oryginalne i zaje fajne. Wybaczcie, ale nie jem słodyczy, więc naleśników nie spróbuję. Biorę się do zajedzenia obiadu, który popiję kawką.
Przed chwilą przystojny pan zanosił kawę. No niestety ja się załapałam tylko na panie, ale uwaga panowie, równie przystojne, bardzo ładne i sympatyczne dziewczyny, które nazywają się
Aśka.
I Gajane. Zapraszamy.
Zapraszamy.
My już wychodzimy z Music Cafe, ale na koniec czekają was jeszcze dwie ciekawostki. Dobra, drzwi się nie zacięły, ja po prostu je otwierałam w drugą stronę. Wiadomo, blondynka. Ale dwie niespodzianki na koniec. Na drzwiach znajdziecie dwie bardzo istotne informacje. Pierwsza, możecie skorzystać tutaj z internetu. Darmowego oczywiście. Druga, w weekendy muzyka na żywo. Wszystkie szczegóły o zielonogórskich restauracjach znajdziecie na www.inspektor24.pl. Serdecznie zapraszam.